Tym razem, oto zaskoczenie, kolejna cyma dwadzieścia osiem, ale cyma dwadzieścia osiem, która jest chyba starsza niż większość osób oglądających ten film. Cyma z bardzo długą historią, bardzo mocno przechodzona. A pamiętam chyba początki airsoftu w Polsce tak naprawdę, z tego co, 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 co się domyślam, jest naprawdę mega, mega stara. Co też niestety odbijało, odbiło się na niej zarówno pod względem tak wizualnym, co widać, w postaci łamanej kolby, jak i pod względem technicznym, ponieważ aktualnie generuje ona przy kulkach zero dwa i zwolnionym zupełnie hopku niecałe dwieście F P S ów. I co ciekawsze, wahania między przy dwudziestu pięciu czy dwudziestu sześciu strzałach między to było około pięćdziesięciu F P S ów. Można więc powiedzieć, że replika swoją mocą dorównuje średniej klasy A E P-owi, no ale ta różnica wahań jest, jest naprawdę tragiczna i nie da się tego użytkować. A tak naprawdę replika trafiła na reanimację, miała leżeć w kącie, ale tutaj dogadałem się z właścicielem, żeby jednak podrzucił mi ją, może uda się ją uratować. A to, co planuję z niej zrobić, to z uwagi na brak kolby przekształcić ją w cekubówkę, czyli wrzucić tutaj coś, znaczy dopracować ją, uszczelnić, sprawdzić, co jest nie tak, wykorzystać jak najwięcej części podstawowych i doprowadzić ją do stanu, gdzie będzie to C-kubówka, która będzie mieściła się we wszystkich standardowych limitach, także można było z nią bezpiecznie wejść na C-kuba. Dobra, gearbox wyciągnięty. Na całe nieszczęście jest dokładnie tak, jak się spodziewałem. W sensie jest to zupełny stok i to tak stare, że zobaczcie, może uda mi się to pokazać. Zobaczcie, jak wygląda selektor ognia. Jest cały wykrzywiony, wręcz spękany. O właśnie, to chciałem pokazać. Ta cyma jest tak stara, <laughs> że nawet selektor ognia w niej pęka od ściśnięcia palcami, a więc cały selektor na pewno jest do wymiany na dobrą sprawę. To wszystko, co tutaj się znajduje, e, uwierzcie mi, że śmierdzi. Cały ten olej, cały smak, który jest tutaj stary, po prostu najzwyczajniej w świecie śmierdzi, jest na tyle, na tyle przechodzony, że Powinien zostać już dawno kilkukrotnie zmieniony. Tak więc to, od czego zaczniemy, to standardowo przy otwarciu w takim przypadku po pierwsze przywdzianie rękawiczek, po drugie kompletne czyszczenie na początku papierowymi ręcznikami, później zmywacz do smarów i jedziemy dalej. Zobaczymy, co tam w środku się dzieje i dlaczego to nie, nie bangla tak, jak powinno. Gearbox rozpołowiony. Pachnie to <laughs> naprawdę nie najlepiej, ale wszystko jest wysmarowane w sposób typowo cymowy i o ile te współczesne smary jeszcze jakoś, cymy jakoś wyglądają, to ten stary rzeczywiście wygląda strasznie badziewnie pod tym względem. Sprężynka nie jest najmocniejsza, ale do cekubówki powinna się nadać, jeżeli to wszystko będzie szczelne. Pneumatyka. O, pneumatyki nie ma żadnej tutaj, ale wszystko za to jest pięknie upintolone, więc tak jak mówiłem, najważniejsze to wyczyszczenie wszystkiego, usunięcie wszystkich starych smarów. Pierwszą rzeczą do zrobienia jest wypoziomowanie tych zębatek. Zębatki oryginalne, które były tutaj wcześniej, jeszcze stare X Y T, jeżeli ktoś rozkładał stare repliki, to na pewno kojarzy te zębatki. A jakościowo całkiem spoko wykonane i dość ciężkie do, do zajechania, przynajmniej w takich replikach. Nie mówię tutaj o tuningu mocowym na e, jakieś ultra wysokie F P S-y czy ultra dużą szybkostrzelność. Wygląda na to, że podkładkowanie skończone. Po zakręceniu wykonuję około pięciu do sześciu obrotów, powiedzmy. Spokojnie, więc wszystko jest ładnie wypodkładkowane. Jedyny dźwięk, który jest, to jest dźwięk przerywacza, więc wszystko jest ok. W tym względzie to zostawiamy. Czas zająć się pneumatyką w takim przypadku. No i teraz tak. Pierwsza rzecz, totalny brak szczelności. Dysza standardowa, plastikowa, bez uszczelnienia na pewno pójdzie w ek, no ale zaczynamy od tego. Nic tu się nie dzieje. Zobaczymy od najprostszej metody. Od rozciągnięcia uszczelki. Najpierw wytrzemy.
Uszczelkę zarzucamy na cylinder i podgrzewamy. Potem jak się e, nagrzała, trzeba ją zostawić na tym cylindrze, tak żeby zapamiętała ten kształt, czyli krótko mówiąc e, rozciągnęła się. Sama głowica, z tego co udało mi się zauważyć, jest całkiem szczelna, więc głowicy nie ruszamy. Do wymiany pójdzie na pewno dysza, ale dyszę za chwilę znajdę. Ok, sama uszczelka się trochę rozciągnęła, jak widzicie. Teraz po założeniu powinna być luźniejsza, ale jednocześnie powinna też ładnie się uszczelnić. No tak, i mamy... Nie ma tu stuprocentowej szczelności, w sensie słychać, że to powietrze jeszcze gdzieś ucieka, ale nie wydaje mi się, żeby to była aż tak istotna strata, żebym się teraz tym musiał przejmować. Srebrna dysza od Elementa. Jednokrotnie, tak, jeden o-ring. No i teraz będzie wszystko ładnie działało, więc możemy zacząć składać pneumatykę. Składamy wszystko, zobaczymy, czy strzela, w zależności od tego, jakie będą efekty, zobaczymy, czy podejmiemy jeszcze kolejne kroki, czy zostawimy wszystko tak, jak jest. Wracamy do sprężyny oryginalnej, która była wcześniej, ponieważ zakładam, że jeżeli jest to sprężyna stokowa, to powinna spokojnie jakieś sensowne F P S-y tutaj nam dawać. Zresztą celujemy w cokolwiek powyżej, nie wiem, chciałbym, żeby to miało między trzysta dwadzieścia pięć a, a, a trzysta pięćdziesiąt F P S-ów, więcej nie jest tutaj zupełnie potrzebne, ponieważ tak jak mówię, będzie to C-kubówka, ale zobaczymy. Ach, tu jeszcze zębatki się znalazły, znaczy podkładki.
Jeszcze resztki kleju, o czym nie wspomniałem. Wkleiłem łożyska, ponieważ strasznie mnie irytowało, irytował sposób, w jaki latają. Wszystko wygląda, że jest na miejscu. O, ciekawostka. Co się stało przy zakładaniu? Rzecz uwielbiana przez wszystkich airsoftowców. Pojawiło się pęknięcie na górze. Nie wiem, czy to widać. Nieduże, ale jednak. Co oznacza, że sam Gearbox i same gównoleum od Chińczyka jest już tak zmurszałe, że po prostu nie wytrzymuje. Co nie zmienia faktu, że dalej chcę złożyć tą replikę, nawet z tym pęknięciem. Po prostu nie będziemy w nią inwestować więcej pieniędzy, ale ją złożymy. Gearbox poskładany. No, niestety jest to pęknięcie, które sprawia, że sam cylinder trochę się rusza, ale z drugiej strony z góry jest zapinka. Gearbox jest też robiony pod trzysta pięćdziesiąt F P S ów, więc jakoś to przeżyje. Bateria siedem cztery. Działa całkiem ok. Ilość powietrza pompowanego też wydaje się całkiem w porządku. A więc gira mogę spokojnie odłożyć na razie na bok i stwierdziłem, że zajrzę jeszcze, co się dzieje w lufie. I tu niespodzianka, <laughs> bo raz, że front jest nieco inny, mocowanie frontu jest nieco inne. To, żeby było śmieszniej, to jest magnes, lufa jest aluminiowa albo z jakichś innych stopów zrobiona. Coś, czego już dawno nie widziałem w przypadku cymy. Plus do tego sposób jej wykonania. Zobaczcie, że w tej komorze nie ma zupełnie um, tej zasuwki, która utrzymuje komorę w miejscu. Jest to <laughs> komora naprawdę starego typu, ale biorę ją, żeby zobaczyć, jak tam wygląda szczelność.
A, takie buty. A to ciekawostka. Sama replika ma hopka. W środku jest hopek, którego widać i który się e, reguluje. Ale sama lufa jest pozbawiona zupełnie hopka, jest po prostu wkręcona na sztywno. I teraz pytanie, czy wsadzenie tutaj innej komory od A K cokolwiek da, czy zostawiamy tą komorę i próbujemy na niej coś wywalczyć. Spróbuję wyczyścić to, co jest w środku, bo tam też jest już masa syfu. Jest nasz dystanser. Jest gumka i co ciekawe, gumka jest krótka i gumka jest podobna do systemu V S L czy innych G B B, a to ciekawostka, muszę przyznać. Gumka jest nieco wygnieciona, ale powinna być sprawna. No to ciekawostka. Muszę przyznać, że akurat tego się nie spodziewałem. Takiego podejścia. To było. No i teraz sam fakt szczelności tego układu, gdzie lufa obraca się niemalże swobodnie i nie ma styczności z samą gumką, bo gumka zapewnia szczelność. Zakładam, że całe powietrze, które może uciekać, ucieka na połączeniu. Z tego tytułu tą koronę zateflonujemy. Zrobimy teflon fixa, ale na samej, na samej lufie, która wejdzie, po to, żeby to powietrze nie uciekało. Zrobię w sumie mały test. No tak, w momencie, kiedy próbuję pompować, ta, to powietrze rzeczywiście gdzieś bokiem ucieka, co oznacza, że mamy nieszczelność.
Ok, wystrzelane do pustego. Minimalnie dwieście osiemdziesiąt sześć F P S-ów, maksymalnie dwieście dziewięćdziesiąt jeden F P S-ów. A więc e, różnica z prawie pięćdziesięciu F P S-ów spadła do, przepraszam, minimalnie dwieście osiemdziesiąt sześć, maksymalnie dwieście dziewięćdziesiąt jeden, a więc różnica wahania pomiędzy e, najniższym a najwyższym strzałem spadły tak naprawdę do niecałych czterech F P S-ów i do tego nie na dwudziestu sześciu strzałach, a na osiemdziesięciu trzech, ponieważ strzelaliśmy ogniem ciągłym. Tragedii nie ma na dobrą sprawę. Patrząc na to, jaka jest tutaj aktualnie sprężyna plus na tą cudowną pneumatykę, która, no mówmy się szczerze, jest daleka od ideału, to tak naprawdę nie ma, nie ma czego zbytnio wymagać. Wymieniłem między innymi kostkę stykową, same sanki kostki stykowej, ponieważ stare przerywały. Stwierdzam, że całkiem przyjemnie to działa, jednak warto ją skończyć po kosztach najmniejszych, po, po linii najmniejszego oporu, ale jednak. A dlatego też do zamontowania wejdzie nowy selektor ognia, ponieważ stary się pokruszył. Podmieniony zostanie cylinder, wejdzie też nowy cylinder typu jeden w miejsce starego pełnego. Powinna być chyba nawet dwójka, aczkolwiek myślę, że nie ma sensu aż tak, aż tak ingerować. Poza tym nie mam żadnej dwójki na serwisie, którą mógłbym zużyć. I wyjdzie nowa głowica tłoka, najtańsza, jaka tylko jest na rynku, kosztująca bodajże siedem złotych. Big Dragon, która ma zamienić tą, która, która się tutaj nie uszczelnia. A sprężyna zostaje, pozostałe części też zostają. Niestety okazało się, że przerywacz też jest walnięty, więc musimy zmienić nowy, wrzucić nowy przerywacz, bo nie widzę żadnego poserwisowego. No i panie, jest tragedia. Co z tym teraz począć? Trzeba byłoby załatwić nowy szkielet, a w sumie połówkę szkieletu i to wszystko przełożyć tak, żeby działało. Zobaczymy, co się z tego wymyśli. Niestety, było to do przewidzenia. Sądząc po tym, jak szybko pękły, pękały części, począwszy od selektora przez przerywacz, no mogłem się spodziewać tego, że mm, replika nie pociągnie za długo, albo że będzie repliką ostatniej szansy do C Q B na niską moc. Ale za cholerę, naprawdę za cholerę nie spodziewałem się tego, że pójdzie To tak drastycznie i przy tak małych zmianach. Po namyśle stwierdzam, że skoro zadałem sobie tyle trudu, żeby to wszystko połapać w całość, dlaczego tego nie złożyć i przynajmniej nie zobaczyć, jak to strzela? Przecież w sumie tak naprawdę po to to robiliśmy od podstaw, żeby, żeby zobaczyć, czy, czy coś z tej repliki da się wymodzić. No, przy małym podsumowaniu. Cymka, co ciekawe, wypluła na zero dwadzieścia pięć trzysta czternaście F P S-ów. trzysta czternaście do trzystu siedemnastu w wahaniach. A zdjęcia schronowania pewnie są gdzieś teraz na ekranie. Na dobrą sprawę z minusów wyrobiła się jeszcze, jak się okazało, śruba, która trzyma selektor na miejscu, przez co nie można, nie można tego selektora przyłapać, a tak żeby był właściwie, dlatego też mamy tylko tryb semi bez możliwości przełączania się na, na safe nawet, już nie mówię o auto. A w każdym razie replika działa, jak na coś, co miało iść na śmieci, stosunkowo niewielkim kosztem udało się stworzyć, czy też złożyć replikę, która, która jeszcze trochę posłuży. Raczej jako replika mocno zapasowa i raczej jako coś na zasadzie, a dobra, zepsuła mi się repka, więc, więc latam z tym. Nie mamy kolby, więc jest to raczej typowy cekubowiec. No ale przynajmniej nie poszła do śmieci. Na jedenastce działanie. O. Musicie wiedzieć, że replika nawet z pękniętym gearboxem daje radę. E, mimo że pęknięcie jest tu, tu, plus pęknięcie wzdłuż całego miejsca, gdzie, gdzie cofa się sprężyna. E, I to też przestroga dla tych z Was, którzy używają repliki, że na co dzień, że jednak warto czasami je rozłożyć, wyciągnąć gearboxa i zobaczyć, co szumi w środku, bo jak widzicie, replika wydaje się zupełnie zdrowa, już nie liczę warstwy wizualnej, ale replika strzela, wypływa, wypluwa prawidłowe F P S-y. E, ładnie kręci hopek na tej gumce, która jest mega, mega stara mimo wszystko, ale jednak gearbox jest poważnie uszkodzony i tak naprawdę szkielet kwalifikuje się do wymiany. Niemniej strzelać będzie, żyć będzie. Nowe kable złośliwi mogliby powiedzieć, że wsadziliśmy w tą replikę więcej niż jest warta i być może tak jest, ale w każdym razie ta replika działa, strzela i strzelać będzie, więc mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze trochę pożyje jako zapas i tyle. Montuję do końca wszystkie pierdolety, które tutaj jeszcze zostały. Koniec roboty, oddajemy właścicielowi, niech przestrzela, zobaczy, co o tym myśli.